Cześć, tu Jarosław. Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Niestety nie udało się tego zalać przed świętami. Mamy czternastego stycznia. Bo wiecie, imprezy, urodziny, imieniny, <laughs> parapetówki. Także zabieramy się z żoną i może to dzisiaj uda się zalać. Kawa zrobiona. Zrobiłaś kawę? Zrobiła. Dobra. Bierzemy się i, i do usłyszenia za chwilę. Witam ponownie. Kawa jest. Jedziemy pomału. O. Chodź tak. Ten nóż. Dobra, trzymaj to. Wysypuje się tam? To się wysypuje, ale ile tego może być? Wysypali jednakowo do wszystkich. To się potem wysypie. Tej drogi. Dobra, trzeci. Jest porówno? Nie ma? A, dobra, nie musi być tak porówno. Dobra, czekaj, to też to jest zasypki, nie wiem, czy nie wyleci. Dobra, to się rozsypie w akwarium. Dobra, zasuwaj to. Jak tam widać. Dobra, możemy teraz tak. Na krzesło.
Dawaj, dawaj drugi. Dobra, podłoże jest. Tak będzie rozłożone. Zabieram się za płukanie kamienia, żwirku i, i do usłyszenia za chwilę. Witam ponownie. Zapomniałem, a miałem, jeszcze mieliśmy kulki gliniano-torfowe. Także myślę, a jak są, to, to trzeba włożyć. Przysypiemy teraz i właśnie płuczę ten, płuczę ten piasek, żwirek, kamyk, zwał jak zwał. Tutaj są trzy, trzy woreczki po dwa kilo. Płuczę w takim pojemniku. Wystarczy cztery razy przepłukać i jest, jest dobrze. Także sypuję to. Poprawię jeszcze. Oj.
Tutaj dałem trochę mniej. Pomyśleliśmy sobie, że zrobimy taką z piasku plażę dla kirysków, żeby one się tam nie dokopywały do, do tego podłoża. Także wszystko na razie idzie zgodnie z planem. Nie wiem, ile będę musiał wypłukać tych worków. Dobra, ja płuczę dalej. Słyszymy się dla Was za parę sekund, a dla mnie za jakieś pół godziny. I tak, jestem już po częściowym płukaniu tego żwirku. Tutaj weszło dwanaście woreczków po dwa kilo i, i trzy woreczki po dwa kilo piasku. Także spróbuję dolać trochę wody. Rozprowadzę to i zobaczymy, czy żwirku zostało. Także jest jeszcze coś płukać i, i najwyżej się dołoży, jak coś będzie. Nie wiem, jaka warstwa musi być, ale przypuszczam, że tak gdzieś pięć do siedmiu centymetrów. Dobra, ja leję wodę. Słyszymy się za chwilę. Witam ponownie. Akwarium częściowo zalane. Tak można powiedzieć, większa połowa. Doleję go jeszcze, żeby na wysokość tego filtra Turbo dwa tysiące i, i na tym zakończę dzisiejszą walkę z chorobą. A Was pozdrawiam serdecznie i, i zapraszam na kolejne filmiki. Tym razem będą to może filmiki stopienia korzeni. Także do usłyszenia. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.